Dzień dobry. Czytanie dla Państwa spod znaku byka. Chłód emocjonalny. Ale straszna oziębłość. Brak pokazywania takiej ludzkiej twarzy. Postrzega się tutaj kogoś jako osobę, która jest taka cwana, jest wykorzystująca i która wręcz podła, która nie ma w sobie krzty ciepła. Osoba bardzo niewdzięczna. Niewdzięczna za to, co dla niej się robi lub zrobiło. Nie ma tego dziękuję nawet. I to jest czysty egoizm. Czysty egoizm, również to jest ten egoizm w łóżku, egoizm seksualny. Myśli się tylko o sobie, a o drugiej się zapomina, o drugiej osobie. Więc pytanie, dlaczego byk ma to wiedzieć? Dlaczego ma to bykowi być przekazane? Bo byk się męczy za bardzo już z tą osobą. Górna granica została przekroczona. Wychodzi na to, że trzeba już... Rozmawiajmy wprost, dać sobie spokój z tą osobą. Niewdzięcznik. Czy rodzaj żeński, bo to płeć nie ma znaczenia. Dlaczego byk ma to wiedzieć? Mhm.
Ta osoba jest egoistyczna, ona po prostu myśli tylko o własnych potrzebach, zadowala tylko siebie i tylko, również w sensie seksualnym lub przede wszystkim. Egoista seksualny. Ten człowiek nie wie, czym są uczucia, ten człowiek nie wie, czym jest ciepło, czym jest miłość, jak dać tę miłość. Skąd ta osoba ma to wiedzieć, skoro sama tego nie dostała? Ale to nie oznacza, że ktoś inny z tą osobą ma się męczyć, po pierwsze, po drugie ma być jej ofiarą. Bo tutaj nie ukrywam, że zalatuję trochę akcentem narcyzmu. I właściwie pytanie, po co z taką osobą być? Skoro jest się notorycznie zaniedbywanym i omijanym. Ta osoba ustaliła sama ze sobą w swojej głowie, że ona nie chce drukowanymi dać. Ona nie chce. Nie ma takiej potrzeby. Kwestia zerwania z tą osobą to kilka najbliższych dni, kiedy to się skończy. Lub powinno się skończyć. Powinna ta sprawa być załatwiona w ciągu najbliższych kilku dni. Skoro jest to człowiek, który nie jest w stanie dać, nie jest w stanie ofiarować i być bezinteresownym, jaki jest sens marnowania życia i czasu z taką osobą? W dodatku ten aspekt seksualny, który jest niesłychanie ważny, wręcz fundamentalny, bo on jest takim spoiwem więzi, jednym ze spoiw, a osoba ta wykazuje się wyłącznie egoizmem, to przekłada się to właściwie na wszelakie aspekty, no bo wtedy się czuje człowiek niepotrzebny, używany. Nie chcę już tego widzieć, nie chcę ciebie widzieć, mam cię dość. I twojego egoizmu, to, że wiecznie ja, ja i ja.
Dajesz mi tylko nadzieję na różne rzeczy, a prowadzasz się z innymi osobami. Próbujesz zapełnić tę dziurę emocjonalną poprzez seks, ale z różnymi osobami, ale nie jesteś w stanie tego zrobić. Nie jesteś w stanie wypełnić tej pustki. Wypisz, wymaluj. Ofiara romantyzmu. Osoba, która zakochała się, czyli dopuściła emocje, bo ta osoba zdecydowanie tego nie robi, bo to jest tylko fizyczność, popełniła błąd. Stała się ofiarą romantyzmu, ofiarą wiary w miłość. Niestety pech polega na tym, że trafiła na nie tę osobę, co trzeba. Tak więc pytanie do Państwa. Co dalej z tym? Nadzieja, że się będzie zajętym, że się będzie w związku, ale nie ma wzajemności. Nic się nie dzieje. Nuda. Toksyczna sprawczość. I to idzie w żadnym kierunku. Ma się poczucie więdnięcia. Ale teraz Państwo wiedzą najlepiej. Co dalej z tym zrobić? Skoro ta osoba jest chłodna i egocentryczna, do Państwa należy ostateczny ruch. Co dalej? Co z tym zrobić? Tkwić i się męczyć, czy się uwolnić i na swoich zasadach?
Proszę się zastanowić, czy warto brać ślub z tą osobą. Tu jest takie pytanie weryfikujące decyzję o ślubie. Czy ja z tym człowiekiem chcę mieć dzieci? Jeżeli ma się wątpliwości co do tego, bo wiadomo, wtedy zmienia się życie diametralnie, wtedy należy się dobrze zastanowić, jeżeli odpowiedź jest nie albo jest zawahanie. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Pokazują się ciągle powtarzające się te same sytuacje z przeszłości, na przykład powracające kłótnie o pieniądze, czy jakieś niedogadanie się na temat znajomych, bo jedna osoba nie chce się zadawać z przyjaciółmi znajomymi tej drugiej i wybuchają jakieś konflikty, jakieś nieporozumienia, pojawiają się nowe aspekty konfliktogenne wyłącznie. Sam fakt, że pojawiła się energia ofiary romantyzmu, ofiary tej bycia zakochanym, to już coś mówi. Państwo wiedzą najlepiej, co dalej. Wszystkiego dobrego i dobrych wyborów. Korzystnych dla Państwa, żeby Państwo nie żałowali. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.